W pewnej dolinie, za siedmioma książkami i trzema gazetami, mieszkał smok literożerca. Nie, nie zjadał ludzi, co to, to nie. On pożerał litery, ale tylko te, które były pięknie napisane i mądrze ułożone w słowa. Każdego ranka smok przeciągał się w swojej jaskini zrobionej z książek i mruczał. Dziś zjem coś z alfabetu. Może trochę B, garść K, a na deser soczyste R. Ale pewnego dnia zniknęła litera A. Nie było jej ani w abecadle, ani w słowie arbuz, ani nawet w jego imieniu Smok Literożerc. O nie! Zaryczał smok. Bez A nie mogę nawet porządnie ziewnąć. Zrobiło się ech zamiast ach. Smok postanowił wyruszyć na wyprawę po zaginione A. Najpierw spotkał Biedronkę, która właśnie czytała książkę o kropeczkach. Biedronko, widziałaś moje A? Hmm, może uciekło do alfabetowej łąki. Tam zwykle odpoczywają wszystkie litery, kiedy dzieci nie czytają książek. Smok pokiwał głową, ziewnął, tym razem bez A, i ruszył dalej. Na skraju lasu spotkał lisa. Lisa literka, znanego z tego, że miał w swojej norce własną bibliotekę. Lisie, potrzebuję pomocy, zginęło mi A. Lis poprawił okulary i powiedział: Hmm, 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 widzisz, mój drogi, A to pierwsza litera alfabetu. Może obraziła się, że nikt jej nie czyta? Jak to? Zdziwił się smok. Dzieci coraz częściej wolą bajki w telefonie i w tablecie, a nie w książkach. A poczuło się na pewno niepotrzebne. Smok zmarszczył łuski. To niedobrze. Bez czytania litery znikną, a wtedy nikt nie napisze arbuz, przyjaciel, ani nawet adventure.
Smok literożerca wpadł na pomysł. Wdrapał się na najwyższą górę i zaryczał tak, że echo poleciało przez całą dolinę.
Hej, dzieci! Czytajcie książki! Głośno! Z radością! Niech wszystkie litery wiedzą, że są potrzebne!
I wtedy zaczęło się dziać coś magicznego. Z okien domów dobiegły głosy dzieci czytających. Ala ma kota. Smok literożerca szuka litery A. Ananas, aparat, armatka, akwarium. Wtedy z nieba zleciało tysiące świetlistych liter. Wśród nich to jedno, najważniejsze. Litera A. Uśmiechnięta, roztańczona, krzyknęła. Jestem! Wróciłam! Już wiem, że dzieci nadal mnie potrzebują. Smok aż zaniemówił. Tym razem z pełnym A w środku słowa.
Ach, jakie to cudowne!
Od tej pory smok literożerca nie pożerał już liter, tylko je kolekcjonował. Zakładał dzieciom kluby czytania i uczył je, że litery to przyjaciele, których trzeba karmić czytaniem. A kiedy któregoś dnia dziecko zapomniało o książce, smok tylko uśmiechał się i spod wąsa szeptał. Czytaj, choć jedną stronę dziennie. Litery będą szczęśliwe, a ty mądrzejszy. I tak właśnie alfabet żył długo i szczęśliwie. A smok? Smok został pierwszym bibliotekarzem w Dolinie Bajek.